Majka, w takim razie, bo tyle osób tutaj było, zadawało ci pewnie te same pytania, to ja cię podniecę czymś innym.
Dokładnie tak. Podnieś mnie czymś.
Yy, spełnij moje marzenie, bo kiedyś mówię, jak zobaczę Majkę na żywo, to przy mikrofonie jej powiem, czy zaśpiewa dla mnie On nie kochał nas.
A czy ja już ci tego nie śpiewałam czasem?
Ale bez mikrofonu.
Ach, no dobrze.
<laughs> Dla naszych czytelników teraz specjalnie.
Refren. Znaczy, dobra, wiem, wiem o którą część ci chodzi.
Mhm. Mhm.
<clears throat> Ratował mnie dżin, ty dawno byłaś już z nim, a ja płakałam na dnie piekła, za mąż uciekłam. Wystarczy?
Bardzo ci dziękuję. Yy, Właśnie, a rozmawiałaś na temat swojego udziału w Tańcu z Gwiazdami z Krysią Prońko?
A co ty?
Nie było okazji?
Nie, nie, nie było okazji, nie było okazji, ale e, mam dla niej prezent. Także dobrze, że przypomniałeś mi o Krysi, bo muszę do niej jutro zadzwonić i dać jej prezent, który mam już od jakiegoś czasu w domu.
Jeśli chodzi o Taniec z Gwiazdami, czego się o sobie dowiedziałaś? Czy jeszcze w ogóle Majka Jeżowska może się czegoś nowego o sobie dowiedzieć, poza tym, że my widzimy, że jest seksiarą?
<laughs> Wiesz co, e, ja się dowiaduję o sobie nowych rzeczy, ale takie, o które siebie podejrzewałam, tylko nie, nie byłam, e, nie musiałam ich testować przez jakiś czas. Na przykład dzisiaj się dowiedziałam, że jestem bardzo dzielna, nie narzekam na ból i e, adrenalina i chęć zatańczenia po prostu trudnej choreografii, którą wymyślił dla mnie partner, jest ważniejsza niż rozczulanie się nad sobą, nad jakimiś ranami, nad krwią, która cieknie po nogach. Po prostu ja po, po raz kolejny mówię sobie, ale ty jesteś fajna, Majka, no po prostu dałaś radę, nie, nie wymiękłaś, e, nie narzekałaś, wszyscy latali koło mnie, jak się czujesz, czy cię coś boli? Ja mówię, nic mnie nie boli, dajcie mi spokój. Więc ja wiem, że taka jestem, ale, ale uwielbiam siebie sprawdzać w takich ekstremalnych y, sytuacjach, bo wtedy jestem z siebie jeszcze bardziej dumna.
Ale przygotowania do tego odcinka były trudniejsze niż do pierwszego, prawda? Bo się dowiedziałaś, że twój były partner nie żyje.
Tak, tak. I to dowiedziałam się dokładnie podczas treningu. Tylko wiecie co, ja nie chcę, ja wiem, że on by sobie nie życzył, żebyśmy w ogóle o nim mówili, to po pierwsze, bo był bardzo skromną osobą. Po drugie, ja nie byłam przez dziesięć lat jego partnerką, więc y, też nie jestem upoważniona do, do mówienia y, o swoim bólu czy smutku, bo myślę, że najbardziej cierpią jego najbliżsi, rodzina i, i obecna partnerka. Znaczy teraz już była, ale kochałam Darka, kurczę, no najwięcej na świecie chyba, najmocniej na świecie.
Najdłużej.
I najdłużej byliśmy razem, dwadzieścia jeden lat i większość jego życia w Warszawie i przyjaciele, którzy teraz go opłakują, No to byli nasi wspólni przyjaciele, z którymi podróżowaliśmy, zwiedzaliśmy świat, bawiliśmy się i tak dalej, więc no na pewno był największą częścią mojego życia, oprócz mojej rodziny.